Kamila Kociwrzask była taką kociarą, że ludzie w bloku mówili, iż gdyby koty miały własne państwo, ona zostałaby ich samozwańczą królową. Jej oczkiem w głowie był Ambergold, rudawo-biały, rozdęty z ego i wyglądający, jakby jadł tylko potrawy akcyzowe. Kamila traktowała go jak relikwię. Spała z nim, nagrywała mu vlogi i mówiła do niego tonem, którego normalni ludzie używają jedynie do kryształów po babci. Pewnego dnia Ambergold zniknął. Kamila tak spanikowała, że obkleiła całą klatkę plakatami. Zaginął kot. Odpowiada na imię Ambergold. Udaje trupa, gdy mu się nie chce żyć. I faktycznie, sąsiadka z parteru znalazła go leżącego na wycieraczce jak amator teatralnej śmierci. Kamila rzuciła się po niego, a kocur w tej chwili otworzył oczy i ryknął, jakby właśnie zobaczył rachunek za prąd. Sąsiadka wrzasnęła. Kamila wrzasnęła jeszcze głośniej, a Ambergold odbił się jej od kolan, wskoczył na głowę i wyglądał, jakby składał reklamację do losu. A potem, jakby miał w dupie wszelkie zasady współżycia społecznego, zeskoczył z jej głowy, ustawił się na środku korytarza i po prostu się zesrał. Centralnie, bez cienia wstydu. Jakby podpisywał petycję przeciwko taniej karmie. Okazało się, że kot nigdzie nie zniknął, tylko obraził się, bo Kamila kupiła mu żarcie na promocji. A Ambergold, jak to Ambergold, musiał zrobić z tego aferę większą niż cały blok, z finałem aromatycznym jak protest polityczny.